Sądzę, że Cristiano Ronaldo może odmienić losy każdego spotkania. Nie sądzisz?
Owszem, jego akcje zawsze są nieprawdopodobne. Ma taki dar do wykańczania, że człowiek siedzi i patrzy na jego wyczyny pod bramką.
Ronaldo strzela! Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Nani. Patrzy, gdzie koledzy. Uderzenie w stronę bramki. No, gdyby nie on, byłby gol.
Play has stopped for a substitution.
Jest rzut rożny, stały fragment.
Going on the field is number 6.
Jak to wykorzystają? Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Ładnie po skrzydle. No i zgranie w pole karne. Quaresma. Ależ piękna bramka. No, znając sobie drużynę, oczekiwałem wyrównanego spotkania. Na pewno nie spodziewałem się aż takiej przewagi.
Udało im się stworzyć mnóstwo sytuacji. Najlepiej powinno to być widoczne w statystykach oddanych strzałów. Znalazł się tam, gdzie być powinien i bezlitośnie umieścił piłkę w siatce.
Jak tylko sędzia przerwie grę, czeka nas zmiana. Cudownie dograł! Piłka przekracza linię końcową, no i rozpoczną od własnej bramki.
Substitution going on now is
Dobrze i przejął. Dobrze się pokazał. Matuidi! No, chcą doprowadzić do wyrównania. Nani. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Quaresma. I piłka w rękach bramkarza. To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu. Giroud oddaje strzał. Nie wyobrażam sobie, co teraz dzieje się w głowie tego gracza. Było tak blisko.
Ciążyła na nim ogromna odpowiedzialność, może po prostu jej nie udźwignął.